Chciałbym wygłosić ważne oświadczenie. Ja, Mateusz Ochman, przepraszam za portal deon.pl. Przepraszam tych, którzy przez portal deon.pl poczuli się zgorszeni. Przepraszam tych, którzy przez portal deon.pl zbłądzili na ścieżki niezgodności z nauczaniem Kościoła. Przepraszam tych, którzy przez portal deon.pl popadli w cudzołóstwo. Proszę przyjąć moje przeprosiny za to, że można odnieść wrażenie, iż portal deon.pl aprobatywnie wypowiada się na temat aborcji i homoseksualizmu. Proszę przyjąć moje przeprosiny za to, że portal deon.pl regularnie zdaje się podkopywać tradycyjne nauczanie Kościoła i piętnować katolickie zwyczaje. W końcu proszę przyjąć moje przeprosiny za to, że portal deon.pl poprzez liczne publikowanie tzw. listów od czytelniczek wielokrotnie promował rozwiązłość obyczajową, współżycie przedmałżeńskie, wspólne mieszkanie par przed ślubem i inne praktyki, przeciwko którym Kościół wypowiada się jednoznacznie negatywnie. Ktoś może spytać, kto mi dał mandat do tego, by przepraszać za Deon? A czy ktoś musiał? Piotr Żyłka, redaktor naczelny Deonu, przepraszał na jego łamach oraz na swoim Instagramie za Kościół i polskich biskupów, których, jak pisze, nie umie nazywać już pasterzami. Wszystkich biskupów, jak wynika z ogólników zawartych w tekście. Bardzo wygodna i na swój sposób wzruszająca to postawa, taka krytyka, nawet i słuszna, pod płaszczykiem przeprosin. Tyle, że coś tu nie gra. Kto redaktorowi Żyłce dał mandat do tego, aby przepraszać za Kościół? Czy jest odpowiedzialny za któregoś z polskich biskupów? A może jest odpowiedzialny za cały episkopat? Szczerze mówiąc, wątpię. To może wiedział o jakichś przestępstwach, niegodziwościach, zaniedbaniach i nikogo nie poinformował na czas. I dlatego przeprasza? Szczerze mówiąc, też mi się nie wydaje. Zatem dlaczego bije się w cudze piersi? Dlaczego przeprasza za czyjeś, nawet jeśli skandaliczne, a nie swoje zachowanie? Jaki jest sens w przepraszaniu za coś, na co nie miało się żadnego wpływu, a co za tym idzie, nie można tego osobiście zadośćuczynić? Po salwie tych przeprosin nie jest wcale lepiej, a wręcz dużo gorzej. Wciąż w tym samym niezwykle emocjonalnym tonie Piotr Żyłka pochyla się z troską i zrozumieniem nad ludźmi, którzy na fali trwających obecnie skandali opuścili Kościół. Usprawiedliwia te decyzje zachowaniem hierarchów, którzy jego zdaniem świadomie milczą, grając na przeczekanie, i oznajmia, że sam wciąż wierzy i trwa w Kościele, ponieważ zna w nim trochę dobrych ludzi.
I broń Boże, nie chodzi o to, że w Kościele nie dzieje się zło. Dzieje się, lecz nie dlatego, że taki jest Kościół, że taki ma być Kościół. Dzieje się tak właśnie wbrew Kościołowi, wbrew jego nawoływaniu do porzucania własnej grzeszności i podejmowania walki o świętość, wbrew jego nauce o dźwiganiu swojego krzyża i uświęcaniu się w świetle prawdy, którą jest Jezus Chrystus. Biorąc pod uwagę cały ten tekst, do którego linkuję w opisie filmu, znajdziecie go Państwo na dole, gdzie w tym wszystkim miłość do Kościoła, który daje nam Chrystusa i miłość do Chrystusa, który daje nam Kościół. Gdzie miłość do człowieka, która domaga się walki o jego zbawienie, o które nomen omen piekielnie trudniej poza Kościołem. Wśród słów Żyłki, redaktora naczelnego jednego z największych portali dla katolików w Polsce, nie znajdziemy ani jednego, które można byłoby uznać za ewangelizację, nie wspominając już nawet o apologii. Nie ma tam żadnej wzmianki o Chrystusie, który działa w swoim Kościele mimo różnych przestępstw, zdrad, nieprawości jego biskupów, kapłanów i wiernych. Nie ma słowa o tym, że tego Kościoła bramy piekielne nie przemogą. Nie ma słowa o sakramentach, których poza Kościołem znaleźć przecież nie można. Wręcz przeciwnie, jest utwierdzanie zagubionych w ich błędnej decyzji o odcięciu się od tych wszystkich zbawczych narzędzi. Przepraszam Państwa za Deon. Przepraszam za jego wizję katolicyzmu bez trudności, wiary bez zmagań z grzesznością, świętości bez utrapień. Przepraszam Państwa za Deon i za jego wizję Kościoła skazanego na zagładę.